Inne spojrzenie. Program o tym, co niewidzialne dla oczu. Program dla tych, którzy żyją między błogosławieństwem a przekleństwem. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Pozdrawiam serdecznie dzisiaj szczególnie wszystkich studentów i środowisko akademickie. Moi drodzy, wakacje się skończyły, ale to nie znaczy, żebyśmy spuszczali nosy na kwintę. Wobec tego coś energetycznego, pogoda sprzyja, wobec tego bądźmy radośni i pełni pogody ducha.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
W pierwszym dniu października patrzymy na świętą Teresę z Lisieux. To niezwykła postać, jakże serdecznie dobra, pełna dziecięcej ufności, bardzo pokorna, bardzo prostoduszna. Mam w ręku żółty zeszyt, to niezwykły zapis takiego towarzyszenia tym ostatnim dniom, tygodniom życia małej Tereski. Dziennik pisany przez matkę Agnieszkę, która jej towarzyszyła do końca. Ostatnie słowa: mój Boże, kocham Cię. A potem jeszcze jakby w jakiejś ekstazie powiedziała: otwórzcie wszystkie drzwi. Jak mówi matka Agnieszka, te słowa miały w sobie coś uroczystego i przyszło mi na myśl, że Pan Bóg w niebie mówi je swoim aniołom. Twarz jej przybrała barwę lilii, jaką miała w pełni zdrowia, oczy jej jaśniejące szczęściem i radością utkwione były w górze. Ta ekstaza trwała mniej więcej przez czas jednego credo. Potem oddała ostatnie tchnienie. To jest zawsze narodzenie dla nieba. Moi drodzy, mała Tereska z Lisieux, niezwykła karmelitanka, jest patronką misji. Będziemy mówić dzisiaj o tym, że to jest niezwykle ważne, by dzielić się Ewangelią, by podejmować to zaproszenie Jezusa. Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, czyńcie uczniów. Ale póki co chcemy właśnie wędrować do Francji. Posłuchajmy Zaz, która nas prowadzi w piękny francuski klimat.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Na szczęście nie będę dzisiaj sam, mamy gościa, rozmowa telefoniczna przed nami. Halo, halo, słyszymy się?
Tak, słyszymy się. Witam serdecznie.
Bardzo się cieszę. Pani Mariola Kaźmierska, Fundacja Heleny Kmieć.
Zgadza się.
Patrzę tutaj na uśmiechniętą twarz pani znajomej. Jak to mieć taką osobę znajomą w niebie, wiedzieć, bo wierzymy w to, że to jest tylko kwestia naprawdę czasu, jak zostanie Helenka ogłoszona oficjalnie błogosławioną. Jak to jest mieć koleżankę w niebie?
<laughs> No, przyznam szczerze, że tak, to prawda, zgadzam się z tym, że to jest tylko kwestia czasu. Jakie to uczucie? Pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to bezpieczeństwo. Wydaje mi się, że częściej teraz czujemy brak poczucia bezpieczeństwa niż poczucie bezpieczeństwa, a mając kogoś świętego w niebie, tak naprawdę możemy się czuć zaopiekowani. Ja faktycznie czuję się bardzo zaopiekowana przez Helenkę i mówię tutaj to nie tylko przez pryzmat koleżanki, ale też osoby, która właśnie pracuje w Fundacji imienia Helenki. I przyznam szczerze, że przy okazji różnych projektów, różnych wydarzeń, różnych trudnych sytuacji, jak jakaś śrubka nie chce się wkręcić, albo ktoś zdenerwowany gdzieś tam przychodzi, albo mam właśnie zaraz wystąpić i opowiadać o Helence, to bardzo często właśnie myślę sobie i właściwie zaczynam się modlić i mówię: Helenko, to w Twoim imieniu, więc pomóż mi, żeby to wyszło tak, jak ma wyjść. <laughs> No i zwykle wychodzi bardzo dobrze, więc i wszyscy, którzy tutaj mamy cokolwiek stycznego z fundacją, mamy takie silne poczucie opieki <laughs> i tego, że Helenka nam bardzo, bardzo pomaga, więc jest to, powiedziałabym, również opłacalne, <laughs> bo możemy się do niej po prostu często zwracać i prosić ją o pomoc w różnych sytuacjach.
Niech ten parasol bezpieczeństwa cały czas tam będzie rozłożony nad wami, ale zapytam jeszcze bardziej osobiście, jak to się stało, że wasze drogi się skrzyżowały?
Tak, nasze drogi skrzyżowały się poprzez wolontariat misyjny Salwator. Jest to zarówno był dla Helenki, jak i dla mnie taki dość istotny etap właściwie <laughs> życia i właśnie w wolontariacie się poznałyśmy. Helenka w 2012 roku jakby tutaj weszła w poczet wolontariuszy. Ja chwilkę wcześniej i gdzieś tam, co prawda nie mieszkałyśmy w tym samym mieście, ale się widywałyśmy na różnych spotkaniach ogólnopolskich, ponieważ wolontariat misyjny Salwator, zanim jakiegokolwiek wolontariusza wyśle gdziekolwiek, to oczywiście cały rok przechodzimy taką specjalną formację duchową i musimy się gdzieś tam pojawiać na różnych spotkaniach i właśnie na takich spotkaniach się poznaliśmy.
I Helenkę pamiętam jako taką bardzo, bardzo ciepłą i otwartą osobę. I od razu uprzedzę pytanie, <laughs> czy pamiętam, kiedy poznałam Helenkę? Nie, właśnie nie pamiętam, ponieważ Helenka była osobą, która po prostu pojawiała się w życiu i bardzo trudno sobie wyobrazić ten czas przed tym, jak ona się pojawiła. <laughs> I bardzo, bardzo, bardzo ja w ogóle nie pamiętam tego momentu. Pamiętam, że Helenka po prostu nagle pojawiła się w moim życiu i była jego naprawdę ciepłą i piękną częścią, a w ogóle nie jestem w stanie sobie przypomnieć momentu, kiedy się tak w konkrecie poznałyśmy. Natomiast połączył nas wolontariat misyjny Salwator.
Jest takie pismo, gdzie Helena motywuje jakby swój wyjazd, już nie pamiętam na jaką misję, bo przecież tych wyjazdów też było kilka, i tam pojawia się 5 razy litera D.
Mhm.
Że to jest też takie ciekawe, jakby pani Mariola mogła to rozszyfrować.
Tak. <laughs> Tak, mogę rozszyfrować, znam na pamięć. <laughs> To jest dar darmo dany do dawania. Tak, faktycznie Helenka powiedziała 5 razy D i powiedziała to w kontekście łaski Bożej i właśnie tych talentów, które w jej odczuciu, tych darów Bożych i talentów, które posiadała, w jej odczuciu było to coś, czym powinna się dzielić i coś, co dostała nie bez przyczyny. To znaczy dostała to po to, żeby móc po prostu okazywać ludziom miłość w różnoraki sposób. Niektórym przez śpiew, niektórym przez pomoc, niektórym przez przytulenie, niektórym przez rozmowę, niektórym przez wytrwałość. Także te wszystkie dary i talenty, które miała i tą łaskę Bożą, którą miała, tą łaskę Bożą dotyczącą też wiary, to było coś, co Helenka uważała za dar darmo dany, a skoro dostała to za darmo, to tak naprawdę nie pozostaje jej nic innego, jak dzielić się tym z innymi, ponieważ wierzyła, że to jest tak piękne i tak cudowne, że wręcz musi się tym dzielić, żeby właśnie dać szansę innym też na takie piękne i szczęśliwe życie.
Bardzo się cieszę, że robicie to, co robicie, że jakoś nie traciliście czasu, choć oczywiście pewnie rok 2017 był bardzo trudny i przytłaczający dla was wszystkich, którzy znaliście Helenę, kiedy przyszła ta szokująca wiadomość, że została zamordowana, ale że jest ta fundacja, działa, że pojawiają się publikacje i wierzę, że ten rok obecny jest dla was szczególnie radosny, zwłaszcza maj, bo jest przełom, bo jest ta radość, że praktycznie to już tylko czekamy i spodziewamy się.
Tak. <laughs> Tak, przyznam szczerze, że maj tego roku, dokładnie 10 maja 2024 roku, był dla nas dniem bardzo upragnionym, ponieważ faktycznie no już kilka lat No właściwie 7 dokładnie, gdzieś tam oczekiwaliśmy tego momentu. I oczywiście były różne momenty, bywały trudne, sam początek fundacji, sam początek naszej działalności bywał naprawdę bardzo trudny. Bywały sytuacje i momenty, w których czuliśmy się bardzo jakoś tam osamotnieni, czy gdzieś tam próbowaliśmy się wetknąć, gdzieś tam zabłysnąć, tu zrobić, tam zrobić, jakby jakoś tam poruszyć to wszystko. Teraz doszliśmy do momentu, w którym właściwie to ludzie regularnie się do nas zgłaszają, gdzie czasami naprawdę nie wiemy już w co ręce włożyć, bo tyle tych różnych rzeczy, inicjatyw się pojawia zupełnie już poza nami, po prostu też oddolnie z inicjatyw po prostu prywatnych osób, które po prostu się do nas zgłaszają i mówią: ja jestem zachwycony postawą Helenki, ona mnie bardzo inspiruje, ja bym chciał coś więcej zrobić, podpowiedzcie mi, co jeszcze mogę zrobić. I naprawdę takich ludzi, takich telefonów, takich wiadomości jest coraz, coraz więcej. I na przestrzeni tych lat wyraźnie, bardzo wyraźnie widać, że Helenka jest bardzo, bardzo żywa, wciąż bardzo żywa i bardzo aktualna i że ma naprawdę świetny potencjał do tego, żeby stać się po prostu bardzo dobrym autorytetem dla młodych ludzi. A jak wiemy, z autorytetami teraz bywa ciężko, <laughs> bardzo trudno jest, tak, dokładnie, bardzo trudno jest znaleźć kogoś, komu jesteśmy w stanie zaufać.
Zwłaszcza dla młodych, krucho, tak.
Bardzo trudno jest nam znaleźć autorytet, który nie będzie miał dwóch obozów zupełnie sobie przeciwnych i bardzo, bardzo tego brakuje. A Helenka jest właśnie takim powiewem świeżości, ale też nadziei na to, że jednak może być taki autorytet i że można się nim inspirować w bardzo różnym wieku, bo różni ludzie się do nas zgłaszają, ale przede wszystkim młodzi na pewno Helenka jest im bardzo bliska.
Wprawdzie święci to dobro całego Kościoła, no ale Carlo Acutis to no, jednak Włoch, wobec tego oni mają swojego Carlo Acutisa. My bardzo, bardzo tej Heleny potrzebujemy, właśnie młodzi Polacy, kogoś, kto no, jest taki naturalny. No przecież daj Boże, żeby można było niedługo o niej mówić święta, ale no to wtedy można by wprawdzie stanąć i powiedzieć, no święta stewardesa.
<laughs> Tak, ja powiem więcej. Nie wiem, czy było gdzieś już o tym wspominane, że jeśli Helenka zostanie świętą, miejmy nadzieję, w najbliższym czasie, to będzie pierwszą świętą, która brała udział w Światowych Dniach Młodzieży. Także to jest też taki znak naszych czasów i w ogóle generalnie myślę, że to, co jest piękne właśnie w Helence, co też jest jak najbardziej w Carlo Acutisie, że to jest osoba, która żyła w tych samych czasach co my, która borykała się z podobnymi problemami do naszych, która widzi tą samą rzeczywistość, którą my widzimy. Bo często święci kojarzą nam się właśnie z jakimiś nieosiągalnymi ideałami, bądź z ludźmi, którzy żyli po prostu w kompletnie innym świecie, z innymi regułami, innymi zasadami.
No, bardzo dawno temu, gdzieś tam 300 lat temu, tak?
Tak, <laughs> dokładnie.
Jest Stanisław Kostka, cenimy go i kochamy, no ale to już nie ta epoka, prawda?
Dokładnie. To już trochę inny świat, dokładnie.
Tak, to.
Natomiast Helenka miała bardzo podobne problemy, widziała i znała tych samych ludzi, widziała, co się dzieje w Polsce. Jakby jest osobą, która jest bardzo aktualna i do której naprawdę łatwiej nam się odnieść i łatwiej nam się z nią utożsamić, bo jest to ktoś, kto może nas lepiej zrozumieć.
Bardzo się cieszę, że w listopadzie uda się gościć w parafii świętego Zygmunta. Jestem proboszczem, wystawę dotyczącą Heleny Kmieć, że będzie też niedziela, w której będziecie dawać świadectwo o niej, bo to też chyba ruszyło lawinowo, że rzeczywiście ten kalendarz wam się zapełnia i trzeba przemieszczać się po całej praktycznie Polsce.
Tak, tak. <laughs> Zgadza się, dokładnie. To znaczy powiem tak, my co prawda od początku wystawy właśnie o Helence i tego całego projektu związanego ze świadectwami na jej temat staraliśmy się co weekend gdzieś pojawiać, natomiast prawda jest taka, że początkowo, tak jak troszkę już wcześniej wspominałam, trochę było tak, że się staraliśmy trochę gdzieś tam na siłę wpraszać. <laughs> Natomiast teraz faktycznie regularnie jesteśmy zapraszani i właściwie zdarza się, że mamy weekend, gdzie jesteśmy w dwóch różnych miejscach, mamy tych wystaw coraz więcej. Staramy się tutaj nowe osoby gdzieś tam angażować do tego, żeby tych akcji było jeszcze więcej. Ale dlaczego? Dlatego, że po prostu widać głód jakby Helenki. <laughs> Może nie tyle, może ludzie, którzy przychodzą, może nie czują głodu bezpośrednio Helenki, ale kogoś takiego jak Helenka. No i tutaj właśnie my przychodzimy z tą Helenką, która miała piękne życie, która bardzo kochała Pana Boga, ale kochała też drugiego człowieka i kochała go na tyle mocno, że po prostu to swoje życie poświęcała temu, żeby mu po prostu służyć i pomagać i przy tym jeszcze być właśnie stewardessą, podróżować, być szczęśliwą, młodą, pełną energii osobą. Więc myślę, że taki obraz też aktualnego człowieka, bo w aktualnych czasach często jesteśmy właśnie energiczni, mamy dużo zajęć, pędzimy, mamy dużo sukcesów. No właśnie, tylko pytanie, gdzie Pan Bóg w tym wszystkim, tak? Żeby on się nie zagubił. I Helenka właśnie pokazała swoim życiem, że to jest możliwe, że można te wszystkie rzeczy, te wszystkie marzenia, te wszystkie pragnienia realizować, a przy tym wszystkim jakby cały czas stawiać Pana Boga na pierwszym miejscu. I myślę, że to jest piękne.
Myślę, że, przepraszam, nieprzypadkowo rozmawiamy 1 października, kiedy jest wspomnienie liturgiczne świętej Teresy z Lisieux, patronki misji.
<laughs> Tak, tak.
Tak,
A misja Heleny wciąż trwa i można też wchodzić na stronę waszej fundacji i wspierać te dzieła, w których uczestniczyła Helena gdzieś tam w Boliwii, w różnych miejscach świata, żeby w ten sposób kontynuować jej dzieło.
zgadza się. <laughs> Tak, tak, bardzo serdecznie zapraszamy. Fundacja właśnie po to została stworzona, żeby kontynuować to dzieło Helenki i trochę tak jak ona przybliżała ludzi do Pana Boga poprzez swoją osobę, poprzez swoją działalność, tak my teraz poprzez jej przykład, poprzez postawy, którymi się kierowała, wartości, które wyznawała, staramy się właściwie robić to samo. Mamy różnego rodzaju projekty, staramy się pojawiać wszędzie tam, gdzie jest potrzeba. Mamy międzynarodowe stypendia edukacyjne właśnie skierowane do najuboższych dzieci z Zambii, Boliwii, Meksyku i Tanzanii, czyli dokładnie tych krajów poza Tanzanią, to właśnie te kraje, z którymi Helenka jakoś tam była związana. No i oczywiście tu w Polsce, teraz dosłownie dzisiaj, także w sumie 1 października dzisiaj na świeżo, tak dzisiaj wieczorem zapraszamy szczególnie tutaj osoby, które gdzieś tam są na etapie podstawówki, ponieważ rozpoczynamy dzisiaj taki projekt Podaj Dobro Dalej.
Na świeżo. Mhm.
To jest ogólnopolski projekt edukacyjny, poprzez który właśnie dzieciaki, tworząc takie mniejsze pięcioosobowe grupki, starają się tutaj właśnie za przykładem Helenki organizować różne akcje charytatywne i społeczne. I to jest naprawdę przepiękny konkurs, gdzie młodzież może się spotkać, może się poznać, może się zainspirować, nie tylko Helenką, ale też sobą nawzajem. A na sam koniec, na wiosnę zapraszamy laureatów, takie już wyselekcjonowane grupy, na taką specjalną, oficjalną galę laureatów do Krakowa i wygraną ekipę zabieramy do Rumunii bądź na Węgry, czyli dokładnie tam, gdzie Helenka była na swoich pierwszych wolontariatach, na takich kilka dni zobaczenia, jak wygląda ten wolontariat od wewnątrz i już w tak młodym wieku, żeby móc doświadczyć trochę tego świata misyjnego, oczywiście w bezpiecznych warunkach i pod opieką fundacji, ale mimo wszystko już tak na głęboką wodę.
Super, bardzo, bardzo dziękuję pani Mariolu, bo to dobrze się słucha, ale mamy <laughs> możliwości ograniczone, gdy chodzi o audycję.
<laughs> Także bardzo zapraszam. Tak.
10 listopada będzie pewnie można więcej usłyszeć w Kościele Świętego Zygmunta, gdy będziecie razem z Heleną.
Zapraszam.
Mariola Kaźmierska, Fundacja imienia Heleny Kmieć. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Pani Shakira śpiewała po hiszpańsku ze swojej ostatniej płyty, utwór Ultima. Nasz kolejny gość mógłby to przetłumaczyć, bo zna hiszpański, ale dlaczego w tym języku hiszpańskim? Bo Boliwia to miejsce, gdzie tragicznie przerwane zostało życie Heleny Kmieć, a tam właśnie językiem urzędowym jest język hiszpański. Szczęść Boże, ksiądz Paweł Wróbel, salwatorianin, po drugiej stronie, słyszymy się?
Tak, słyszymy się, szczęść Boże, witam serdecznie.
Rozmawiamy, ponieważ ksiądz jest postulatorem procesu beatyfikacyjnego Heleny Kmieć. Przed chwilą mieliśmy na antenie Mariolę Kaźmierską z fundacji i pewnie i ksiądz się cieszył 10 maja tego roku, bo to ukoronowanie wysiłków naprawdę solidnych i to był taki pewnie bardzo wyjątkowy dzień dla księdza Pawła.
<laughs> Z pewnością był to wyjątkowy dzień, ale tak naprawdę to nie było ukoronowanie wysiłków, a dopiero początek bardzo, bardzo długiej, żmudnej i ciężkiej pracy, która przed nami, przed wieloma osobami, które są zaangażowane w ten proces beatyfikacyjny, który właśnie 10 maja rozpoczął się w kaplicy arcybiskupów krakowskich na ulicy Franciszkańskiej w Krakowie.
No tak, bo to jest pewien etap zakończony. Możemy już Helenę nazywać sługą czy służebnicą Bożą i teraz czekamy na te znaki z nieba, że rzeczywiście opatrzność potwierdza za jej przyczyną, że jest tą przyjaciółką Boga, która już cieszy się tą ucztą zbawionych. Są obrazki, tutaj mam przed sobą z modlitwą beatyfikację sługi Bożej Heleny Kmieć, ale to jest też taka prośba o łaski, które za jej przyczyną możemy otrzymywać, prawda?
Tak, więc proces beatyfikacyjny ma na celu z jednej strony przebadanie życia kandydata na ołtarze, co właśnie ma miejsce od 10 maja, oczywiście jeszcze wcześniej, w czasie tej fazy przygotowawczej procesu, ale główną taką częścią procesu beatyfikacyjnego, która ma przebadać życie, właśnie jest ta faza etapu diecezjalnego, kiedy przesłuchuje się świadków, kiedy zbiera się jeszcze dokumenty, różnego rodzaju świadectwa, pisma dotyczące sługi Bożej, ale jednocześnie modlimy się o jakiś znak od Pana Boga, o łaski przez jej pośrednictwo, dlatego że w przypadku Heleny, której proces beatyfikacyjny toczy się z tytułu heroiczności cnót, będzie wymagany do beatyfikacji także cud przez jej wstawiennictwo.
Otrzymujemy informacje o różnego rodzaju łaskach otrzymywanych właśnie przez jej wstawiennictwo i cały czas prosimy o kolejne, także czekamy też na to.
Rozpoczęliśmy naszą rozmowę od Boliwii, gdzie zginęła świętej pamięci Helena Kmieć. Ksiądz Paweł miał okazję ostatnio być w Boliwii i nie był to wyjazd turystyczny.
Tak, byłem w Boliwii rok temu dokładnie. Na początku października już kończyliśmy ten pobyt w Boliwii, więc właśnie to jest mija rok, odkąd tam byliśmy. No i tam miało miejsce kilka ważnych spotkań związanych właśnie z przygotowywanym procesem beatyfikacyjnym, przede wszystkim z księdzem arcybiskupem Cochabamby, który pozwolił na to, żeby ten proces beatyfikacyjny toczył się w archidiecezji krakowskiej, bo według prawa pierwszym miejscem prowadzenia procesu beatyfikacyjnego jest zawsze miejsce śmierci kandydata na ołtarze. Ale też spotkaliśmy się z wieloma innymi osobami, które też obdarzyły nas wielką życzliwością w kontekście też naszych pytań, które mieliśmy w związku właśnie z pobytem Heleny w Boliwii, no bo to był ostatni etap jej życia, ostatnie 2 tygodnie od 8 stycznia do 24 stycznia 2017 roku.
Nie mogę nie zapytać, a chociaż oczywiście nie pytam o szczegóły, ale o samo wrażenie, bo spotkał się także ksiądz Paweł z mordercą Heleny Kmieć w więzieniu. Jakie to uczucie być blisko człowieka, który no jakoś rzeczywiście sprowokował pewien ciąg wydarzeń?
Tak. Rzeczywiście miałem okazję spotkać się z mordercą Heleny w więzieniu. O szczegółach no nie mogę też tutaj mówić publicznie, natomiast było to spotkanie, do którego się długo przygotowywałem też i które było bardzo ważne. No i widzę też w tym, że się ono udało w ogóle, palec opatrzności Bożej, bo nie było to takie proste, ponieważ ten człowiek po prostu odsiaduje karę pozbawienia wolności w jednym z najcięższych więzień w Boliwii.
A na jak długo został skazany za morderstwo?
Ma 30 lat,
Mhm. Czy jest jakaś...
więc odsiaduje już 7.
Tak, czy jest jakaś taka nadzieja też na jego przemianę, bo wiadomo, że to czasami z tą resocjalizacją w więzieniach to tak trudno, ale chodzi właśnie bardziej o to, co tam w sercu, czy jest nadzieja, czy chociaż były jakieś znaki, które no, dają takie światło, że no być może to, co się stało, jednak gdzieś tam ten żal w nim jest. Nie wiem, co może ksiądz Paweł powiedzieć też.
Ja myślę, że Pan Bóg ze swoją mocą jest w stanie przyjść do każdego człowieka i mam nadzieję, że w jego sercu gdzieś tam też jest. Ale tak jak mówię, o szczegółach nie jestem w stanie więcej mówić.
Mhm. Jasne, jasne, oczywiście. Księże Pawle, bardzo dziękuję za nasze radiowe spotkanie. No, to też nie przypadek, że ten proces prowadzony jest beatyfikacyjnie przez salwatorianina. No, Helena była zaangażowana w ten właśnie salwatoriański wymiar misji, to Centrum Wolontariatu właśnie Salwator. Życzymy, żeby podobnych osób było jak najwięcej, żeby rzeczywiście jej przykład sprawiał, że to słowo niesione na krańce świata zgodnie z takim testamentem duchowym waszego założyciela, błogosławionego Franciszka Jordana, który mówił: dopóki żyje na świecie choćby tylko jeden człowiek, który nie zna i nie kocha Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata, nie wolno ci spocząć. Oby tych młodych, także chętnych do wstępowania do zgromadzenia nie brakowało, tego życzę.
Bardzo serdecznie dziękuję bardzo za rozmowę i za te życzenia, bo są bardzo ważne.
Oby można się było znowuż nie tylko telefonicznie spotkać, już gdzieś tam za jakiś czas z racji beatyfikacji Heleny. Tego szczerze księdzu i sobie życzę. Z Panem Bogiem.
Bardzo serdecznie dziękuję, z Bogiem.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Jezus, Zbawicielu świata, który nakazałeś głosić Ewangelię w każdym miejscu, dopóki wszyscy nie poznają i nie pokochają Ciebie, spraw, by Twoja służebnica Helena, która świadczyła o Tobie swoim życiem, cieszyła się chwałą błogosławionych. Prosimy, by przykład jej życia, pełnego pasji i miłości, uwrażliwiał nas na potrzeby innych, stawał się inspiracją do kroczenia drogą wiary, byśmy pięknie żyjąc umieli składać siebie Bogu w ofierze. Za jej wstawiennictwem udziel nam również łaski, o którą Cię pokornie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Niech Bóg będzie z wami, moi drodzy. Do usłyszenia.